Witam serdecznie, nazywam się Paweł Małaszko i zapraszam Was na zimową wyprawę rowerową do Indii. Zobaczcie, co się dzieje! Jaka wichura! Siemano, 23 dzień marca. Jestem na tym owym posterunku. Tak to wygląda. Bardzo przyjemne miejsce, sympatycznie tu jest. Nieźle się chłopaki urządzili. Spałem bez prądu, jestem w ogóle. Mam tyle co bateria jedna w telefonie pełnym, tam gdzie internet podaje. Mam baterię na kamerę, powerbanki rozładowane, telefon główny rozładowany. No nic, nie wiem, jakoś to może, to znaczy przeżyję bez telefonów, no to nie jest żaden problem. Ale nie wiem, jak z rejestracją i nie wiem, jak z kontaktem z wami. Chociaż tutaj nie ma w ogóle sieci. Od wczoraj wieczora, jak straciłem sieć, tak nie mam do tej pory. Też przeżyję. Gorzej z wami, gorzej z mamą i z Monią. No, ale jakoś to będzie dobrze. Pakuję się na rower i zjeżdżam stąd. I tyle. No, <laughs> to lecimy z dniem, wariaty. No i tak, moi drodzy, wodospad i przejazd przez zalaną drogę. Może nie jest jakoś turbo głęboko, ale woda płynie przez drogę. A ja mam znowu eskortę. Nie wiem czemu. Chłopaki jadą za mną. Nie ogarniam. A niedawno wyjechałem.
Ale to ładnie. Wije się droga. Coś pięknego. Zblokowało osieła na drodze i koniec. Nie chce się ruszyć Franca. A te łobuzy dalej za mną jadą. Nie wiem na co i po co. Będzie śniadanie. Ło, będzie śniadanie. Super. Ale super. Nawet nie wiecie, jakim zbawieniem są takie badziewniane zabudowania. Wiem, że zjem. Mam taką nadzieję, kurde. No nie no, zjem, światło się świeci. Więc będzie gitara. Chyba. Salam. Czyli nie zjem. O kurde. No tak jest czasem. Tutaj nie, tam są jeszcze jakieś budy. Wszystko pozamykane jakby. Wszyscy śpią, czyli tutaj tylko podejrzewam obiadowe tematy, ale pachnie żarciem. Ale to z wczoraj. No, wędzonym. Co? Pusto wszędzie. Osieły tylko na drodze. Czy to mućki? Mućki. Cielaki jakieś młode. Oj, mówię wam. Salam alaikum. Zatrzymała mnie policja jadąca z naprzeciwka. Zapytali się, czy jestem tylko sam. I już widzę w lusterku, że zawijają i jadą za mną. Jasna dupa. Eskort, eskort. Przez kilkaset kilometrów nic, tylko łapa w górę. A teraz zbawiciele narodu. No jadą, no. Jadą w dupę.
I tak mnie chłopaki eskortują. Do dupy taka robota.
Droga zamknięta. Już zaczyna się zbiorowisko. Policjant stoi, chodzi. Tu kontroluje samochody. Jest koreczek. No i w tym wszystkim mała sito. Czekam. Cholera, wiatr dzisiaj znowu wieje. Nic się nie zmienia. Jakieś skały tam lecą. Myślę, że coś tam się osunęło i muszą posprzątać. No takie życie. Na kompania cała przygląda się. Co tu się kręci? O co tu chodzi? No chodzi, chodzi.
Ciągłe sprzątanie po trzęsieniu ziemi. Tu widać droga świeżo uprzątnięta. Gruzu od pyty. A te koreczki, no to właśnie sprzątanko. Tu widać kolejny koreczek przede mną.
No. Jeździ się.
Ale świeżo. To już nie korek, to czop się zrobił. Ale zasypało pewnie znowu. No to, moi drodzy, ogromna skała leży na drodze. Droga jest zablokowana całkowicie. To jest to, co tam przejeżdżaliśmy. Co mówiłem o czopie. No to dojechałem tutaj razem z panem policjantem do Szpicy tego korka i widzę tą skałę. Mam nadzieję, że na dużym ekranie będzie widoczna. Droga jest całkowicie zablokowana. Jaja jak berety. Okej, okej. No nie wiem, ile tu postoję. Trochę mi się ten czas obsrywa, bo jedną drogę musiałem ominąć, bo była zamknięta. Krótszą o 100 km wydłużyłem, czyli dalej jestem na Karakorum Highway. No i mam obsuwy czasowe. Lipa jest. Szybko, bo będzie eksplozja. Będą rozsadzać tą skałę. Właśnie tu idzie jeden pan inżynier, ten na żółto ubrany. Mówi: panie, spieprzaj, bo będziemy wysadzać. Okej, okej. To będziemy wysadzać tą skałę. Jaja jak berety. Schowam się tu za czołgiem jednym. Będziemy nasłuchiwać, co tu się dzieje. Ale jajca. No muszą to jakoś uprzątnąć, bo skała jest przeogromna. Ale numery. Tu zaparkowałem przy jednym czołgu. Czołg do czołgu. I tak to tam wygląda. Czop jest niesamowity. Będzie hałas. O, widać, jak tam się ciągnie. No i zaraz wypieprzy. Ole pizło. Ole poszło. Uuu! Dobra. Jadą sprzątać. Patrzcie, jaka zadyma. Wypieprzyło skałę. I jedzie sprzątacz teraz. Pół godziny powinienem się wyrobić. Do godziny max, mówili. Ale pizło. Nie ma lipy, puścili mnie samego. Idę tu z panem oficerem. <laughs> Idziemy w stronę tego gruzowiska, reszta tam została z tyłu. Pilnują swojej kolejki, nawet już ich nie widać.
Przepuszczą mnie chyba tutaj jakoś, tak żebym mógł sobie czmychnąć. Pan policjant mnie podprowadzi i będzie wszystko gitara. Jedziemy. Uprzątnięte, uprzątnięte i puszczają mnie. Bye, my friend.
I'm 10.
Bye, bye. Ale tu rozpieprzyło drogę. Thanks. Kolejna przeprawa, nogi do góry. Uuu! Ale dupa mokra. Ugrzęzła ciężarówka. Nie jest w stanie wyjechać. Ja muszę przez tą rzekę też się tam przebić. Jaja. Podjadę trochę bliżej. No, ciekawe co teraz. No dobra, mam taki przywilej, że oni się kopią, a ja przejdę gdzieś po skałach. Gdzieś tu przeprowadzę mój rower. Ale jaja. Patrzcie, no, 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 jest okej. Patrzcie, co się dzieje. Taka sytuacja. No, no, i mała sito w tym wszystkim. Ten się mocuje, pójdzie, poszedł. Udało się. I ja też poszedłem. Tak tu się jeździ. Patrzcie, co się dzieje. Wow. Przekozak. Ale widoki.
Hey bro. Hey bro. Trochę tu gęsto. Oho. Jest żarcie. Właśnie wcinam samosę. To jest taki pieróg, w środku są ziemniaki. Bardzo smaczne. Nie mogę teraz nigdzie mięcha kupić, więc no wcinam to. I zobaczcie, jakie mam towarzystwo wokół. Wszyscy się zebrali tutaj, bo Małaszko je obiad. Taka sytuacja. Policja co rusz rozgania, no ale i tak się zbierają i tak. To już moja czwarta samosa. Pyszne. Wyrwałem się z tej wsi. Bez kitu. Hi, hi. Wyrwałem się z tej wsi. Może to miasteczko było, nie wiem. I jak jadłem, jak było to zbiorowisko, podeszło trzech policjantów. Zresztą oni co rusz podchodzili. I rozganiali ludzi. Sorry, ale muszę się skupić trochę, a chcę to opowiedzieć. No i akcja była taka, że za trzecim chyba, czy za czwartym razem, jak podeszli, jeden z nich powiedział, że zostaje tutaj. Zapytał się, gdzie jadę. Ja powiedziałem, że w stronę Islamabadu. No to powiedział, że zostaje tutaj na noc. Na police station. Ja mówię, że nie ma takiej opcji, jest godzina 15. Pokazałem mu na mapie, gdzie chcę jechać. On w zaparte, że nie, że zostaje tutaj. Zaczęli gdzieś wydzwaniać. No i ja ruszyłem. Wziąłem rower pod pachę i dzida. A sprzedawca tych ciastek Powiedział, że duże zamieszanie się tu zrobiło ze względu na moją osobę i że powinienem zostać. Ja mówię, że nie, nie ma takiej opcji. Policjanci szarpali mnie za rower, żebym tylko został. Machnąłem ręką i pojechałem. Zastanawiałem się tylko, czy będą za mną jechać. Na razie jest czysto, więc chyba odpuścili. Jaja jak berety tutaj są. Trzeba być hardcorem, żeby tu jeździć. I to rowerem, bo tak jak ja kocham być wśród ludzi i lubię to i tutaj też się bardzo dobrze czuję, no to musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jesteśmy na świeczniku i że zawsze będziemy mieli wokół siebie ludzi. Jak jedziemy samochodem, czy jedziemy motorem, bo z reguły w kasku, no to masz spokój, bo tylko przemykasz i tyle. Rower jest wolny, rower jest bardzo, ja jestem bardzo zauważalny, więc trochę inaczej ta podróż wygląda, ale jest bajecznie, jest tak kolorowo, jeśli chodzi o całą wyprawę, że hej, bardzo mi się to podoba. Jest bardzo trudno, jest fatalna droga, trudne warunki są, ciężkie podjazdy. No tutaj z tubylcami też człowiek musi się trochę poprzepychać, ale zawsze kończy się to fajnie. Gorzej jest właśnie z służbami mundurowymi. Z nimi też trzeba twardo trochę postępować, no ale czasami, tak jak wczoraj, trzeba się ugiąć. Nie ma mocnych. I cześć. No dobra, jedziemy dalej. Nie to, żeby padało. Tu z gór po prostu tak woda płynie. A tu jest rower, droga, którą przyjechałem. I teraz będę jechał tak. I spójrzcie na drugą stronę zbocza. Tam jest droga. I to jest moja droga. Tak to wszystko wygląda. Jest przekozacko. Wiem, że już niedługo będę musiał kończyć swoją wyprawę. Skończę ją w najpiękniejszym miejscu, w Karakorum.
W górach Karakorum. Coś niesamowitego. Energii poszło w pytę, ale nic nie idzie na darmo. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałem. Jestem przeszczęśliwy, że tutaj jestem. Ruszam w drogę, moi drodzy. Ruszam w drogę, moi drodzy. Dalej. Jest ciężko. Jak ja mówię, że jest ciężko, to chyba jest ciężko. No. O ja. Dobra. Poszło. Jakoś poszło. Słuchajcie, jestem już tutaj w knajpce, w której już się posiliłem, po prostu nie kręciłem przed, bo byłem turbo głodny. Pokażę wam, jak to teraz wygląda. Tam jest kucharz, właściciel, tutaj jest jego pomocnik, tam jest piekarz, zaraz podejdę, pokażę wam, jak to wygląda. No i tak wygląda cała restauracja wokół. Pokażemy, co jest w garach. Tutaj już moja herbata się parzy. Kolejna. Tu jest patelnia. Nie? No i tutaj mamy posiłki. Tak wygląda kuchnia. Tutaj jakieś resztki. Tutaj jest krówka. Tutaj jest kurczak. Nie, tutaj jest jakaś kasza, nie może nie, to jęczmień, nie wiem, nie wiem, jakieś kulki. To ja jadłem. Tu jest świeży kurczak i tu jest potrawa też z kurczaka. A tutaj koniecznie muszę wam pokazać, jak wygląda piekarnia. Tu jest młody piekarz, który wyrabia ciasto. I uwaga, patrzcie, co on teraz zrobi z tym. Sorry. Zakłada i wrzuca to do pieca. Tak jest przyklejane w piecu, tam jest piec. Wypieka się pieczywo i wychodzą wyśmienite placki. Mają to kapitalnie. To jest, wydaje mi się, tylko mąka i woda i nic więcej. Trwa to chwilkę. Zaraz poczekamy. Widzicie, odchodzi to od ścianek. Trzeba to przytrzymać w piecu. Przepyszne jest to pieczywo, przepyszne. Bardzo proste. Tak to wygląda.
I chłopaki tak wypiekają cały dzień. Ten piec chodzi, dodają go praktycznie do każdego dania. Pyk i wyjęte. I zrobione. Tak wygląda pieczywko. I już tam leci z kolejnym tematem. Bardzo mi się to podoba. Ja jadam już w takich normalnych miejscach street foodowych, tak jak to. Nie jadam już w restauracjach. Raz, nie to, że mnie nie stać, bo mógłbym za to zapłacić, ale chodzi o to, że tutaj jest zawsze mega świeżo, bo przerabiają tutaj tego bardzo duże ilości. Moja flora bakteryjna już się przyzwyczaiła do tych dań i po prostu jadam no tak jak oni. Swoje już wycierpiałem, swoje już przeszedłem z żołądkiem, natomiast teraz mogę spokojnie w takich miejscach się posilać i robię to codziennie. Bye.